Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku stosowania energetyków na kanale. Energetykiem testowanym jest dzisiaj Black Bellini. Nie wiem, co, co to jest taka puszka, taka yy, taki jakby złoty kolor. Ciekawe, co to będzie. W ogóle zauważyłem ostatnio, yy, jeżeli chodzi, jeśli chodzi o właśnie energetyki, to że Black i B-Power tworzą jakieś dziwne smaki swoich yy, energetyków, na przykład B-Power jakieś takie dziwaczne. E, ostatnio wypuścił energetyki, pamiętam B-Power Kamuflaż, B-Power kar Karnawał. One były dziwne, ale smaczne. Karnawał był chyba o smaku e, waty, nie, gumy balonowej. A to zobaczmy, co to będzie. <laughs> Mam nadzieję, że coś dobrego. Bellini. Chyba smak brzoskwiniowy.
Ale cały Grzesiek, nie? No skubany.
Czekajcie, kwas. Sukraloza, e, aspartam, acefulkam K. Ciekawe, jak tu jest zawartość właśnie e, cukrów. cztery i no prawie pięć gramów w stu mililitrach, więc to będzie gdzieś tak trzynaście gramów? Coś takiego, no trzynaście gramów jakoś tak będzie w tym energetyku. Sporo, ale to są nie, nie jest dokładnie cukier, tylko właśnie to jest ilość yy, tych substancji dosładzających. Jest ich całkiem sporo, ale aspartam, acefulkam i co to było jeszcze? Sukraloza, no to sporo. Tak zwykle jest aspartam i acefulkam, a sukraloza to tak, nie wiem, rzadko bywa w energetykach. Dobry. Czuć jakiś owoc, ale przed chwilą właśnie miętę jadłem i ciężko jest właśnie wyczuć smak. Ale naprawdę dobry owocowy smak, bardzo mi smakuje. Trochę dużo cukru, ale energetyki słyną z tego, że jest naprawdę przejebane, jeżeli chodzi o ilość cukru. No, jak na taką małą puszkę trzynaście gramów to jest bardzo, bardzo dużo. No. Czasami wody smakowe mają yy, te, te dwulitrowe, znaczy półtora litrowe, przepraszam, piętnaście gramów, a tu mamy trzynaście gramów w takiej małej puszce, to jest akurat e, o wiele za dużo.
Czy polecam energetyka? Polecam, ale wola, ja, jeśli miałbym kupić coś do picia, jak jest już gorąco, to nie kupił, nie kupowałbym energetyka ze względu na dużą ilość cukru, kupiłbym wodę albo nawet tymbarka, który, znaczy to, który też ma dużo cukru, ale przynajmniej nie ma tam tyle kofeiny, nie ma yy, nie ma, no jak się to nazywa, bo jest jeszcze jeden składnik z energetyków, który jest yy, nie to, że paskudny, ale może mieć, to, jeżeli się za dużo yy, zażyje, to może być akurat nie za ciekawie. Tauryna, no tauryna właśnie, ta, o taurynie myślałem, tauryna, no właśnie jeśli tauryny za dużo yy, przyjmiemy, tak za dużo w energetyku, to może yy, taur, tauryna, nie pamiętam co do końca robiła, ale pamiętam, że zbyt duża ilość, jeśli wyczytałem, to może coś coś spowodować, ale zapomniałem co, no to tak przy, <laughs> przeczytałem i zapomniałem. <laughs> Ale właśnie polecam energetyka, energetyka daje tutaj daje tutaj notę piątkę. Za dużo cukru, ale smak jest spoko przynajmniej. Jak się go pije, czuć przyjemny smak owocowy. Polecam tego Blacka, ale jeśli właśnie yy, nie jesteście fanami słodkich napoi i na, przy, na przykład chodzicie na siłownię, akurat sobie w domu ćwiczę, to jednak może być tu, znaczy jeśli już chcecie coś z energetyków, jakiś składnik, to kofeina jedynie, ale kofeinę możecie mieć z kawy, z herbaty, z jakichś zielonych napoi, bo zielone napoje mają dużo kofeiny, albo nawet kofeinę, kofeina w tabletkach jest, to nawet kofeinę w tabletkach możecie mieć, a energetyki to, to najlepiej jest, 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 od, jest odstawić. A w przypadku jeśli lubicie pierdyknąć sobie jakiegoś Blacka, Red Bulla albo Monstera, to no to ten Black jest spoko. Mi smakuje. Także wielkie dzięki za oglądanie tego filmu, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie filmy, udostępnijcie film znajomym. Zapraszam was także na, poprze- na poprzednie filmy, na następne. Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, widzimy się w kolejnym filmie na kanale, cześć!